Dzień dobry, moi drodzy. Nazywam się Viacheslav Zarutskii. Uciekłem z Rosji, aby powiedzieć prawdę o tym kraju i teraz czekamy na ochronę międzynarodową w Polsce. Dzisiaj porozmawiajmy na temat gaza w Rosji, bo Putin mówi, że Rosja to jest jakby kraj gazowy. W Rosji wszyscy mają tego gazu, ale dzisiaj posłuchajmy, co mówią ten ludzie, którzy cały czas nie mają tego gazu. Zaczynamy!
Jak wspomniałem wcześniej, 28% Rosjan nie mają kanalizacji ani gazu w domu. To około 40 milionów ludzi. Gazu nie mają w takich dużych miastach jak Krasnojarsk, Kemerowo, Wołogda i inne. Według Google Rosja ma drugą najwyższą produkcję gazu na świecie, ale 40 milionów Rosjan nadal ogrzewa swoje budynki drewnem.
Проблема газификация у нас стоит давно.
Od dłuższego czasu mamy problem z gazem.
Газа у нас здесь как никогда не бывало.
Nigdy nie było tu gazu, z wyjątkiem tego, że niektórzy ludzie używają gazu w małych butlach.
Я занялась вопросом газификации у нас
Od 2006 roku zacząłem rozwiązywać problem gazu na naszej ulicy.
у нас всего 8 домов.
Na ulicy znajduje się 8 bloków mieszkalnych.
8 домов у нас с удобствами
Każdy mieszkaniec tej ulicy ogrzewa swoje mieszkanie węglem.
ночью не знаешь, как в холодильник
W nocy nie można wstać, aby pójść do toalety, ponieważ jest bardzo zimno.
топишь мешок, он уже потом все вообще вот я бьюсь, я
Wyobraźmy sobie, że przez 4 godziny ogrzewam piec workiem drewna opałowego. Ale w nocy nadal jest niewiarygodnie zimno.
что администрация на главу
Próbuję rozwiązać ten problem od 2006 roku. Za każdym razem piszę do nowego szefa miasta.
у нас заступил.
Pisałem do naszego pierwszego burmistrza, potem do drugiego, potem do trzeciego.
Я группу создали, потом я к Шуле
Potem założyłem grupę ludzi, którzy również poszli ze mną.
это тоже решить в какой-то степени он помог, ходила, мы ходили, дочка, я и Ольга ходили, Веревкина.
Pewnego razu powiedziano nam, że w naszej okolicy od dawna jest gaz i nie ma już potrzeby narzekać.
Если у нас газа нету, вы что, говорит, больные, что ли, у вас газ 2014 года? Мы говорим, да что вы, он был,
Ale gdybyśmy mieli gaz, prawdopodobnie nie poszlibyśmy do administracji miasta i nie narzekali.
эту тему поднимать вновь. И говоря, я пишу
Krótko mówiąc, przychodzę co roku i pytam, kiedy będziemy mieć gaz, i za każdym razem otrzymuję tę samą odpowiedź.
программу газификации на какой год, мне каждый год так, вы будете включены в программу с 2006 на 2007.
Podłączymy gaz w przyszłym roku, przychodzę w przyszłym roku, a oni znowu mówią, że zostanie podłączony za rok.
С 2007 следующие опять бомбишь сколько времени год на 2008. С 2008 на 2009.
Dzieje się tak rok po roku od 2006 roku.
Что там? Вы все уже сидите, охренели уже, действительно, уже до того, что у нас сил никаких нету.
Jestem zszokowany, że odpowiadają nam w ten sposób.
Я как-то пришла в департамент, я сказала, если вопрос не будет
Pewnego dnia poszedłem do Miejskiego Wydziału Infrastruktury i powiedziałem, jeśli sprawa nie zostanie rozwiązana, zbierzemy grupę ludzi i pojedziemy na Kreml do Putina.
я собираем группу и едем в Кремль к Путину. Нам терять нечего, как люди взрослые уже, всю жизнь отработали, кажется, наверное, заработал я 49 отработала наверное, мы не собачью жизнь, как мы живем.
Nie mamy nic do stracenia, jesteśmy dorośli, całe życie pracowaliśmy w fabrykach i myślę, że zasłużyliśmy na własne ogrzewanie gazowe. Nie powinniśmy żyć jak psy.
Вся
Cała Europa korzysta z naszego gazu, a my możemy ogrzewać nasze domy tylko drewnem opałowym. Czy jesteśmy głupcami, czy może chronicznymi pijakami? Czy nie zasługujemy na ogrzewanie gazowe?
Najczęściej w rosyjskich rodzinach jest więcej kobiet, ponieważ mężczyzny albo giną na wojnę, albo umierają z powodu alkoholu. Dlatego kobiety muszą podsycać kuchenkę węglem.
Ой, 20 килограммов.
Najpierw używam małych drewnianych desek do rozpalenia ognia. Następnie wkładam tutaj węgiel drzewny. Rozpalam ogień i siadam tutaj. Następnie wkładam węgiel drzewny najpierw po 5 minutach, potem po 20 minutach, a następnie po godzinie. W ten sposób paliłem przez 6 godzin. To jest moja maska. Zakładam maskę i rozpalam piec. Czapka. Zakładam czapkę i rozpalam piec. Po 6 godzinach czysta maska wygląda tak. Wyrzucam ją i używam innej.
W Rosji istnieje program państwowy, w ramach którego można uzyskać instalowanie ogrzewania gazowego do domu za darmo. Ale jeśli w domu mieszkają dwie rodziny, nie wolno mieć w nim gazu.
Есть на руках у жителей, есть ну, как бы экспертиза.
Mieszkańcy naszych domów mają oficjalny dokument, w którym jest napisane, że przeprowadzono ekspertyzę i stwierdzono, że te domy nie są mieszkaniami typu blokowego. Każde piętro ma osobne wejście i każde piętro ma dwa pokoje. W związku z tym budynki te nie kwalifikują się do bezpłatnej instalacji centralnego ogrzewania gazowego.
Вот я каждое утро приношу примерно две.
Każdego ranka przynoszę dwa stosy drewna na opał, takie jak te. Ogrzewam ten kocioł dwa razy dziennie, aby ogrzać dom. Nie ma innego sposobu na ogrzanie domu. Ogrzewanie domu energią elektryczną jest bardzo drogie. Jestem emerytem, mam 68 lat. Bóg daje mi zdrowie, więc rąbię drewno i ogrzewam piec. Zamiast gazem, ogrzewam drewnem.
Niektórzy ludzie mają piec w każdym pokoju.
У нас дом небольшой.
Nie mamy dużego domu. Mamy tylko dwa pokoje, z których jeden to kuchnia. Każdy z pokoi ma piec do ogrzewania, a zimą każda piec musi być podgrzewana codziennie. Nasi rodzice, którzy są emerytami, mieszkają z nami również zimą. Dlaczego w Rosji, gdzie są ogromne rezerwy gazu, gdzie gaz jest sprzedawany do innych krajów, ogrzewamy drewnem? I to pomimo faktu, że gaz jest bardzo blisko nas. Jest dla nas dostępny. Mamy tu całą infrastrukturę do zainstalowania ogrzewania gazowego. Codziennie przejeżdżamy obok żółtych rur z napisem zagrożenie pożarowe, gaz. Ten gaz jest w pobliżu. Widzimy go codziennie, ale ogrzewamy nasz dom drewnem.
Мимо, а у нас газа нет.
Я считаю, что вот для своего населения
Myślę, że urzędnicy mogli ułatwić mieszkańcom proces instalacji gazu.
ускорить процесс и упростить сбор документов,
Mogli uczynić go tańszym. A nawet jeśli ktoś zainstalowałby gaz w swoim domu za własne pieniądze, urzędnicy mogliby zrekompensować część kosztów.
я 200 тысяч,
Przynajmniej w 50%.
как это называется там, ну, компенсировать часть.
Myślę, że nasze państwo ma zasoby, aby to zrobić, ale nasze państwo nie jest zainteresowane pomocą swoim obywatelom.
Я считаю, что нашего помогать своим гражданам.
Urzędnicy nie chcą dać nam gazu.
Был у нас.
Wzięłam pożyczkę z banku, 80 tysięcy rubli, aby kupić drewno na opał na zimę.
Потому что взяла тоже
Potem wzięłam kolejną pożyczkę w innym banku i kupiłam za nią drewno na opał.
Совкомбанк. Ну, тот кредит я никак не могла оплатить, потому что этот платить, я с меня требовали.
Ale nie byłam już w stanie go spłacić, ponieważ nie spłaciłam jeszcze pierwszej pożyczki.
И вот оттуда из Москвы приехали ребята и помогли мне.
Zaczęli do mnie dzwonić i żądać pieniędzy.
Они мне дали кредит, я забрался.
Pewien bloger z Moskwy dowiedział się o tym i dał mi pieniądze na spłatę pożyczki.
А пенсия была, да еще меньше она была-то, потому что это как ее, губернаторскую платили, и теперь мне не платят, тысячу 500.
Moja emerytura w tamtym czasie wynosiła 10 tysięcy rubli i obejmowała wszystkie premie i dodatki.
Так вот к этому прибавить было 9, и было потом 10.
A jeden wóz węgla kosztuje 5 tysięcy rubli, potrzebuję 3 wozów na zimę.
Я к главе обращалась, вот главе, к нашему сельсовета.
Wcześniej zwróciłam się o pomoc do szefa naszego okręgu.
Ну, как я его называла, председатель.
Nazywam go przewodniczącym, jak zwykliśmy ich nazywać.
Раньше председателем называли. И вот председатель, он приходил к нам.
I ten przewodniczący przyszedł do mojego domu.
И вот смерял это окно, потому что этого окна вообще нет.
Chciał wymienić to okno, ponieważ nie ma tu absolutnie żadnej szyby.
Он пришел, это окно смерял, сказал, что они сделают новое окно, и больше все.
Przyszedł i zmierzył to okno. Potem powiedział, że zrobi nowe okno w moim domu i wyszedł.
Больше не приходил.
Nigdy więcej nie wrócił.
Больше к нам.
Nigdy więcej.
Сказал, что мне нечем помочь, я к нему ходила.
Byłam u niego jeszcze kilka razy, ale powiedział mi, że nie może mi pomóc i poprosił, żebym do niego nie przychodziła.
Что нечего ко мне ходить. Так.
Niektórzy ludzie otrzymali od państwa obietnice zmiany i poprawy warunków mieszkaniowych i czekają na to od ponad 40 lat, mając nadzieję, że państwo wkrótce spełni swoją obietnicę.
Ludzie nadal mieszkają w tych domach.
Здесь люди проживают, кто-то на очередях стоит, например, даже наша семья, да, мы здесь проживаем с 1989 года, рождения.
Oto na przykład nasza rodzina. Mieszkamy tu od 1989 roku. Urodziłem się w tym roku. Moja rodzina od 38 lat czeka, aż państwo spełni swoją obietnicę poprawy warunków mieszkaniowych.
И здесь мы стоим мои родители 38 лет на улучшение жилищных условий.
Jest woda i kanalizacja, ale nie we wszystkich domach, w większości ich nie ma.
Вода есть, но не во всех домах, то есть и также канализация не во всех
Prawie nikt nie ma gazu, prawie wszystkie mieszkania nie mają gazu. Większość ludzi ogrzewa swoje mieszkania drewnem opałowym.
Газ также есть, но не во всех домах. Но в основном люди топят дровами, к сожалению, да, потому что газовые
Instalacja kotła gazowego jest bardzo kosztowna.
Ponadto w tych domach mieszkają głównie emeryci, osoby niepełnosprawne i osoby o niskich dochodach, które po prostu nie mają pieniędzy na zakup kotła gazowego i elektrycznego.
I zamiast naprawić sytuację, Putin rozpoczyna krwawą wojnę z Ukrainą, a następnie nagradza rodziny węglem i drewnem opałowym za to, że ich syn, ojciec lub mąż wyjechał zabijać Ukraińców.
Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku, dziękuję bardzo za subskrypcję na Patronite i do widzenia wszystkim.